Hej, witam już w szóstym odcinku. Julia jestem. No to wchodzimy na Julia TV. O, 1, 2, 3. Przesunę sobie trochę krzesło. No to zakręcę kołem, co mi wypadnie. I oto nasza dziesiątka. Jej! Zawsze coś. <laughs> No dobra. <clears throat> Wtedy nie znaleźliśmy chłopaka, może znajdziemy. Ale nie wierzę. Dlaczego tu się nie dodaje ten zwierzak? O, i zapisz. Dlatego się nie dodaje. No to może, który chłopak mnie będzie? Rudy. Mhm. <laughs> Przemek jakiś. Och, on ma dziewczynę. On też, więc czekamy tylko na niego. O, raz, dwa, trzy, cztery osoby mają takie same włosy, tak jak ja. O, lo. <laughs> No dodaj mi rzecz. Trzeba umyć mojego. No, moją Natalkę, czy jak ja sobie ją nazwałam. Bonus dostałam jej. Hej. Dodamy sobie bonus. Damy komuś bonus. Może jej. Dodamy ją do przyjaciół. Idą. Nauczę was, jak się robi bonusy. Love it dajecie. Trzecia osoba. Uuu. Deszcz pieniędzy. Fajny ma pokój imprez. Jak ona to zrobiła? Lol. Och, ja muszę iść do mojego pokoju i sobie to ustawić na pokoju imprez. Bo to jest super. Och. Co zrobiłam? No dobra, to tutaj mamy. Sprawdzimy wszystko. O, jest. No ale coś.
A dobra, będziemy mieć taki. Tylko coś lepszego musimy dodać. Żeby było tak jakby na imprezie, nie? I kostę tutaj. Trzeba go umyć. To wam powiem. <laughs> Zagramy sobie w gry. Jakieś. Gdzie on jest, kurczę. Zawsze on mi znika. No nie idź tam, no. On tam gdzieś szedł. Ogród, kuchnia. Gdzie ty szłeś? Aha, tu. <laughs> Trzeba go umyć. Ham, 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 ham. Może sobie z nim pogramy? Może. <sighs> On jest taki słodki. <clears throat> Ale w pierwszym odcinku powiedziałam małego, to mi chodziło o małego zwierzaczka, nic takiego, wiecie, no. <laughs> Za chwilę będzie 7. odcinek, jau. Przepraszam, że tak długo nie wrzucałam po tam, no. No nie, kiedy jestem tak zajęta w szkole w ogóle. No to piłeczka. Nie wiem, co to ten gwizdek. Aha, tu jest ulepszenie. Czyli ulepszenie w tym. Aha. Sam może. Aha, szósty level, dobra. <laughs> Nie kawałam. Tylko coś jeszcze muszę sprawdzić.
No, i jestem zwierzakiem. O, ona mnie odesłała od chłopaka. Co za uczucie. No więc, przyjaciele. O, Karol. Nie dodał mi jakoś chłopaka. No to może sobie zagramy w grę i może poznamy tam jakiegoś chłopaka. Sobie. <clears throat> O, fajna sukienka nawet. Włosy sobie muszę zmienić, bo wszystko wygląda. O, ja oceniam. Pff. A co stałam, Boziu? Dziwnie to wygląda, więc sobie ubiorę tą budki takie. Uła. Już się kończy, nie? O! <laughs> Wszystko wygląda malesowo. Jak złoto. <laughs> Kogo wybiera? O, ja coś dostałam nawet. No dobrze. To gramy dalej. No i fajnie wygląda. No. Ja nie lubię tego, że za kimś stoję na przykład. To potem mnie nikt nie widzi dokładnie. I potem jak mam ocenić go? Ją. Boże, jak ja wyglądam. <laughs> Dobra. O. I ja tak wyglądam. O. O. Ej. To co jest? Ona jest podobna do niej. <clears throat> Hej. <clears throat> Kogo głosujemy? Może na nią. Na nią, no. Fajnie wygląda.
Och, jestem za nią. Dlaczego ja muszę być za kimś? Ja tego nie napiszę. Aha. Japonki. Jej! Ktoś wyszedł. <laughs> O, troszkę dziwnie wyglądam. Bez kom. I korek. Ma dziewczynę. No, kto nie ma dziewczyny, no? No kto? Ona jeszcze jest VIP. On ma 7. chyba level. Boże. Dziewczyny, mam taką poradę. Jak chcecie mieć fajnego chłopaka, a jesteście na VIP, znajdźcie sobie VIP-a. Ale wiem, że no, niektórzy nie chcą. No, chłopacy zawsze nie mają VIP. No, nie zawsze, ale no niekiedy tam się zdarza, ale zbyt często to nie. No więc brzydko wyglądam bez kom. Ładnie się ubrał nawet. Fajny z niego koleś. Tylko na pewno mnie nie będzie chciał. Chyba że go dodam do znaj. Jestem Judy. Go wybiorę, może mnie ten... O, dodał mnie do znaj. Super. Ciekawe, czy mnie odrzuci. Kocham moją dziewczynę i jej nie oddam. Haha. Ej, miałam na niego zagłosować. Co to? <laughs> Buty te, sukienka tiul. Bluzeczka taka, chociaż dziwnie wyglądam, ale co tam. Szukam znaj. No, dodałam cię do znajomych, może być. O, ładnie się ubrałaś. O, VIP. Dodaj do znajomych. Fajny ma kolor. <laughs> Dodamy. To może damy jako dziewczynę. Ciekawe, czy mnie da. <laughs> Okularki sobie damy. Przepraszam, że niekiedy brzydko wyglądam, ale nie mam pomysłu. <laughs> Chris. Jakiś przyszedł. No dobra, to już koniec na dziś, tylko dodamy go do tak. O, jej. Najlepszy przyjaciel. O nie. To już koniec na dziś. Pa!